Człowiek jest stworzony po to, aby Boga Pana swego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Tak pisze święty Ignacy w ćwiczeniach duchowych. Jestem po to, żeby chwalić, chwalić Boga. To jest sens mojego życia. To jest sens życia każdego z nas. Chwalić znaczy uznać czyjeś rzeczywiste albo rzekome przymioty, jakieś dobre cechy, dobre strony. Kiedy chwała jest nieszczera, na przykład kiedy ktoś celowo chwali, żeby uzyskać jakąś korzyść, albo chwali jakieś nieprawdziwe przymioty, wtedy mówimy o pochlebstwie. Rzeczywista i prawdziwa chwała, takie prawdziwe uznanie czyichś zasług, przymiotów, to jest wyraz miłości. To wynika też ze sprawiedliwości. Ponadto chwalenie kogoś ma ogromne znaczenie wychowawcze, bo przecież tak buduje się ludzką godność, poczucie ludzkiej godności, tak rozróżnia się służbę prawdziwą od zwykłej kariery, albo też cenne autorytety od chwilowych idoli. Izrael, naród wybrany, za prawdziwą wielkość poczytywał sobie właśnie to, że jest narodem, któremu Bóg objawił swoją chwałę. Chwałą Izraela było zachowywanie Bożych przykazań. Nowy Testament przypomina, że każdy chrześcijanin przez sakrament chrztu jest wyniesiony do chwały Bożej. Jak to jest z naszym oddawaniem chwały, oddawaniem czci? Często trudno jest nam wyrazić swoje uznanie dla kogoś, kogo mamy obok siebie, albo dla jakiejś sytuacji, w której się znajdujemy. Powody bywają różne, a to lenistwo, bo w tym momencie nawet nie wiem, jak pochwalić, a potem już mi się nie chce. A to często ludzka zawiść, bo nie mogę znieść, że obok mnie jest ktoś mądrzejszy, bardziej ceniony, pracowity. A czasem jest to znieczulica, taka duchowa ślepota, bo już nie dostrzegam czyichś zasług, jakiegoś dobra w człowieku obok mnie. A jak jest z oddawaniem chwały Bogu? Kiedy pojawia się grzech, słabość, wtedy nie potrafię uznać, że moim królem i panem jest właśnie Jezus Chrystus. I z powodu grzechu, mojej słabości, której ulegam, trudno jest mi się przyznać do poddaństwa Jego władzy. A ona przecież wynika z miłości.
Wolę szukać własnego raju, własnego szczęścia, a ono okazuje się jednak przeraźliwie płytkie, puste, zimne. Serce Jezusa jest najgodniejsze chwały, bo ono jest wyrazem najczystszej miłości. A to każdy z nas ciągle pozostaje przedmiotem właśnie tej miłości, serca Boga. Ona nas przecież ukształtowała. Ona obdarzyła nas swoją chwałą, Jego miłość. Oddawajmy chwałę Bogu, a zbawimy swoją duszę.